Warszawa leży na skarpie. Pod tym hasłem ponad trzydzieści instytucji tu działających przygotowało na niej majówkę. My majówkę na skarpie rozpoczęliśmy od teatralnego kiermaszu przy Teatrze Polskim. Stroje ze znanych przedstawień, elementy scenografii i wiele okołoteatralnych rekwizytów pojawiło się w pasażu Szyfmana. W Muzeum Wojska Polskiego obok machin wojennych powodzeniem cieszyły się gry strategiczne. Na muzealnych tyłach w parku festiwal gier sportowych przez kapsle czy wciąż, jak widać, popularne klasy do frisbee. No, linii nie było. Przy Stołecznym Centrum Przedsiębiorczości na Smolnej można było poznać szczegóły segregacji odpadów i wziąć udział w warsztatach. Czekała również najnowsza gra społeczno-edukacyjna Rozegraj miasto. Słońce nie świeciło przez cały dzień, ale pomimo tego wiele osób spędziło fascynującą majówkę na warszawskiej skarpie.